Ameryka po polsku, dobry wieczór, witamy na razie z hotelu, ale na pewno będzie okazja do tego, żeby poszaleć podczas koncertowania grupy Varius Manx. Na razie troszeczkę w okrojonym składzie, ale myślę, że te najważniejsze postaci są, czyli Kasia Stankiewicz. Mamy również perkusję, mamy bas, czyli
Dzień dobry.
Witam, Sławek Romanowski.
Sławka i Pawła.
Paweł, hej, hej.
Przed nami rzeczywiście koncertowanie, ale ja mam do was podstawowe pytanie, bo to jest trochę szalony czas. Jeszcze wczoraj koncertowaliście w Polsce, w Szczecinie, o ile się nie mylę. W poniedziałek będziecie koncertować w Łodzi. Tak trochę nie po drodze jest Chicago, a mimo to jesteście.
Każdy koncert, na którym czekają na nas ludzie i chcą słuchać naszych piosenek, jest nam po drodze.
Kasiu, do początku bym sięgnął. Generalnie myślałem, że będziemy dzisiaj rozmawiać indywidualnie i porozmawiam też troszeczkę z tobą na temat kariery solowej, ale rozmawiamy razem i to dobrze, bo to jest taka w pewnym sensie pętla. Zaczęłaś swoją karierę w grupie Varius Manx, z grupą Varius Manx, rok po tym, jak wystąpiłaś w programie Szansa na sukces. A jak wyglądało to zaangażowanie ciebie do Varius Manx? To był telefon, to była rozmowa, to były wcześniejsze podchody, bo jeszcze wtedy Anita Lipnicka śpiewała z grupą.
Aha, czyli cofamy się aż w taką przeszłość daleką bardzo. Bo to wiesz, pamiętasz, że to było dawno temu, nie? Czy nie pamiętasz?
Było dawno temu, 95?
No, nie pamiętam, wiesz, za dużo z tamtego czasu. Pamiętam tyle, że wsiadłam do maluszka z rodzicami i z Działdowa pojechaliśmy do Warszawy tymże maluszkiem CIB 5250 i zawieźli nas do Szansy, gdzie właśnie w jury zasiadał Varius. I no i co? No i tam pośpiewałam piosenki na rozgrzewkę księżycową, a potem zamigotał świat. No i okazało się, że to wykonanie jakoś chłopakom przypadło do gustu. No i to chyba było tak, że nie wiem, chyba zadzwoniliście, nie? Po szansie.
Nie, my wsiedliśmy w dużego Fiata i przyjechaliśmy do Działdowa.
Ale nie uprzedzaliście wcześniej, że będziecie?
Nie wiem, <laughs> może, nie pamiętam, stary jestem.
Tak, przyjechali. Ojej, przyjechali do Działdowa i to dość sama sensacja w sobie była, no bo Varius Manx w Działdowie.
I później było 4 lata śpiewania.
To było...
4 lata. A tak a propos, siostra ci wybaczyła to, że wygrałaś szansę na sukces?
Nie wiem, bo nie mam z nią kontaktu od tamtego czasu. Nie żartuję oczywiście, mam, ale <laughs> wiadomo, no, że to łączność krwi jednak do czegoś zobowiązuje, do jakiejś spolegliwości, bym powiedziała.
Później było tak naprawdę pasmo sukcesów, ponieważ byliście razem przez 4 lata, były dwie płyty, były nagrody.
A wspaniały czas. Kiedyś nawet słuchałem i oglądałem wywiad z tobą i powiedziałaś, że piosenka Orła Cień pozwoliła ci na kilka lat takiego spokojnego, normalnego egzystowania. Faktycznie?
Na potrzeby rozmów takich publicznych wywiadów mówi się różne rzeczy. Niektóre są prawdziwe, niektóre nie. Nie pamiętam, co powodowało mną, że wtedy to mówiłam, ale chyba musiałam wybrnąć z jakiegoś pytania. Ale jak było naprawdę, to już nie pamiętam.
Okej, ale generalnie to był dobry czas z Varius Manx.
O Jezu, to wspaniały był czas. W ogóle czas z Variusem głównie składa się z fajnych i dobrych momentów, czego dowodem jest nasze ponowne spotkanie, bo spotkaliśmy się 4 lata temu ponad na świętowanie 25-lecia zespołu Varius Manx. Spotkaliśmy się na zaledwie kilka koncertów, a okazało się, że to nasze spotkanie uczyniło takie muzyczne dobro, że gramy już ponad czwarty sezon i zapowiada się, że jeszcze trochę pogramy. Więc to zawsze są dobre spotkania, tak.
Albo gramy raz na rok.
<laughs> To było głupie, przepraszam. <laughs>
Varius Manx jak zareagował na ten czas, kiedy ponownie spotkaliście się z Kasią Stankiewicz, która wcześniej miała karierę solową, 4 płyty, fajne płyty, myślę, że fajne klimatycznie płyty i nagle powrót do grupy, z której Kasia odeszła, ponieważ chciała z kolei robić swoje projekty i robić swoją karierę solową.
My też przez ten czas jakby nie próżnowaliśmy, graliśmy, koncertowaliśmy z różnym skutkiem, natomiast powrót Kasi wydał się szalenie naturalny. Wszyscy znaleźliśmy się w swoich butach i myślę, że wszystkim nam to wyszło na dobre. Czego owocem są nasze ostatnie poczyniania i koncertowe, i płytowe. To wszystko naprawdę wspaniale się układa.
Właśnie, bo jak, przepraszam, bo jak mówisz o poczynaniach koncertowych i płytowych, to warto powiedzieć, że w zeszłym roku nagraliśmy płytę, która nazywa się End. I to jest przepiękny album, który na skutek różnych sukcesów swoich doczekał się wersji winylowej i ta wersja winylowa będzie dostępna już, myślę, że za kilka tygodni.
Na dodatek, jakby to nasz Robert Janson powiedział, album pokrył się platyną.
Podejrzewam, że na koncertach śpiewacie wszystko, nie tylko utwory z nowej płyty, nie tylko te z poprzedniej, tylko również sięgacie do tych czasów, o których mówisz, że są bardzo zamierzchłe, no ale wszyscy chcą usłyszeć Orła Cień i te przeboje, które wtedy wyśpiewałaś, a za które otrzymywałaś nagrody.
Właściwie to tam tych nagród za dużo nie było. No, w zasadzie najważniejsze było to, że sprzedaliśmy ponad 1 000 000 płyt nagle i to są takie osiągi dzisiaj niemożliwe praktycznie do wykonania. Ale w tamtych czasach naprawdę powstawały przepiękne piosenki i myślę, że ten zespół składa się Z pięknych utworów jakby charakterystyczną cechą jest brzmienie tego zespołu i to, że te piosenki zapadają bardzo mocno w serca i w duszę słuchaczy i te piosenki są aktualne dzisiaj i te piosenki wywołują nadal wzruszenie i ja mam nadzieję, że tutaj na koncertach u was też poczujemy tą samą więź i energię emocjonalną, którą przeżywamy na koncertach w Polsce od 4 lat, bo to jest przepiękny repertuar. Zagramy chyba 3 albo 4 nowe utwory, ale głównie koncerty składają się z tych największych przebojów, bo przebojów ten zespół ma strasznie dużo.
Bo zespół już istnieje prawie 30 lat i to do czegoś zobowiązuje. Przez cały czas towarzyszą nam fani, niektórzy od samego początku wierni są nam i chcą usłyszeć te piosenki i najnowsze, i te sprzed prawie 30 lat.
Okej, tak szczerze, jak można wytrzymać ze sobą 30 lat?
Normalnie. Jeżeli myślę, że to splot jakichś szczęśliwych zdarzeń, że sprawił, że spotkali się ludzie, którzy nadają na tych samych falach, słuchają bardzo podobnej muzyki, gdzieś potrafią rozwiązywać różnego rodzaju konflikty tak, że przechodzą one bokiem i nie powodują nagłych, gwałtownych burz i rozstań. I myślę, że to jest recepta.
Rozmawialiśmy wcześniej, jeszcze przed naszą oficjalną rozmową i wspominałeś, że to jest taki trochę powrót do Chicago po wielu, wielu latach, dlatego że Varius Manx, z tego co zrozumiałem, po raz ostatni był tutaj właśnie z Kasią Stankiewicz.
Tak, w Chicago byliśmy dwa razy i dwukrotnie byliśmy właśnie z Kasią. Za każdym razem bardzo ciepło przyjmowani byliśmy. Mam nadzieję, że tym razem będzie podobnie.
Kasiu, od tamtego czasu też nie byłaś w Chicago, nie byłaś w Stanach Zjednoczonych koncertować.
Nie, nie byłam. Nie byłam. Jakoś tak wyszło, że po drodze mi to nie było. <laughs> Ale cieszę się, że jestem teraz.
Pytanie dotyczące twojej solowej kariery. Możesz oczywiście nie odpowiadać, ale pytanie brzmi, czy masz jeszcze w głowie jakikolwiek solowy projekt, bo wtedy, kiedy grałaś z Variusami, mówiłaś o tym, że chciałabyś nagrać coś swojego. I tak zresztą zrobiłaś w 99 roku, nagrywając płytę Kasia Stankiewicz. Później były trzy kolejne. Teraz ciągnie cię do tego, żeby jednak jeszcze raz zaryzykować i zaśpiewać coś swojego, co wcale nie musi oznaczać końca współpracy z Varius Manx.
Znaczy mnie bardzo pociąga autonomiczność, ale również miejsce, w którym jestem teraz w życiu, jest mi bardzo sprzyjające i dobre. Myślę, że jesteśmy dojrzalsi o te 20 lat, w związku z tym podejmujemy decyzje, które są kierowane już takimi, bym powiedziała, Troszkę starszymi przemyśleniami, doświadczeniami. Myślę, że nikt chyba z nas nie planowałby w momencie, kiedy ta kariera, powiedzmy, zespołu rozkręca się w bardzo dobrym tempie i w dobrą stronę, nie myślałby o wykonywaniu głupich i gwałtownych ruchów. Ale ja nie wykluczam oczywiście robienia kilku rzeczy jednocześnie, bo jakby ja uwielbiam pracę nad muzyką, pracę z ludźmi, pracuję symultanicznie nad kilkoma projektami muzycznymi i w tym momencie Varius jest jakby priorytetowy, ale moje rzeczy pęcznieją we mnie i robię inne rzeczy niezależnie, tak.
Piszesz oprócz tego teksty innym, bo jesteś też tekściarką. Albo przede wszystkim, prawda?
Lubię słowo, tak, lubię słowo. Zdarza mi się bardzo rzadko, bo jednak jest to dość intymna sytuacja, napisać tekst dla kogoś. Nie jestem takim twórcą, który strzela z rękawa szlagworty i wysyła je w świat po to tylko, żeby mieć ZAiKS, tylko raczej staram się pisać, jeśli dla kogoś, to kogo dobrze znam i z kim łączą mnie jakieś przeżycia i emocje, żeby móc to przekazać w twórczości, bo autentyczność jest jakby w tworzeniu dla mnie rzeczą kluczową.
Duży masz wpływ, znaczy pewnie masz wpływ, jesteś kobietą jedyną, więc pewnie dyrygujesz całym zespołem. Masz wpływ na to, jak zmieniła się, bo według mnie zmieniła się jednak muzyka po twoim powrocie do Varius Manx.
Nie tam.
Te piosenki są jednak zupełnie inne klimatycznie.
Wszyscy jesteśmy zmienieni, wszyscy jesteśmy inni, każdy z nas o tyle, o ile rozumny człowiek zmienia się każdego dnia, no to tutaj wystąpiło kilkanaście lat przerwy, więc te kilkanaście lat musiało się bardzo dużo rzeczy wydarzyć. Ja myślę, że to nasze muzyczne spotkanie po latach jest bardziej partnerskie jednak, siłą rzeczy i myślę, że zespół jest zawsze sumą kompromisów. I dlatego ten album brzmi w tym momencie tak, jak brzmi, ponieważ każdy z nas jest inną osobą niż wtedy i ma jakby też jest w innym momencie po prostu żywota swego.
A ja zacytuję <clears throat> panią, która jest wokalistką zespołu Skunk Anansie. Podobne pytanie zostało jej zadane i ona odpowiedziała również pytaniem. Czy założyłbyś teraz dżinsy, które nosiłeś 20 lat temu?
Możliwe, że...
Może nie widać, ale one są, mają 18.
Ale... <laughs> Nie, wiadomo, że moda powraca, natomiast to jest tak, że tak jak Kasia powiedziała, my jesteśmy innymi ludźmi, tamte ciuchy już leżą gdzieś pewnie w śmietniku i tyle.
Słuchajcie, niewiele jest kapel w Polsce, przepraszam za określenie kapel, grup, formacji, zespołów, które 30 lat są na scenie i są tak naprawdę topową grupą.
Oczywiście można mówić, że gdzieś tam po środku było troszeczkę inaczej, ale tam były różne inne wydarzenia, o których teraz nie ma sensu mówić, ale generalnie przez 30 lat Varius Manx śpiewa, gra, zachwyca, bawi, gromadzi pełne sale publiczności, grywa koncerty po ponad 2 godziny.
Nie wiem, wydaje mi się, że mamy dużo szczęścia. Zestawienie, w którym w tej chwili jesteśmy, sprzyja temu. Głos Kasi, powrót jakby do jej głosu, do piosenek. To wszystko powoduje, że ludzie chcą nas słuchać. Koncerty naprawdę są super. Wczoraj zagraliśmy koncert w Szczecinie, który był wręcz euforyczny. Ponad 2 godziny graliśmy. Koncert pomyłek, bo różne rzeczy przedziwne się działy na scenie. Kasia jest doskonałym frontmanem, doskonały kontakt ma z publicznością. Te piosenki mają jakąś magię w sobie, potrafią przyciągać, potrafią wzruszać. Poza tym dużo elementu jest takiego nostalgicznego w nich. Ludzie często, nie wiem, zawierali przyjaźnie, miłości. Różne rzeczy w przeszłości się, podejrzewam, działy przy tych naszych piosenkach. I to też powoduje, że no, tłumnie walą na nasze koncerty.
Widziałeś Kasię uśmiechniętą? Od ucha do ucha. Ja chciałem przeprosić Łódź, bo wiem, że grupa będzie występować w Łodzi. Słuchajcie, oni będą trochę zmęczeni, ponieważ największego czadu dadzą w Chicago podczas koncertu w piątek.
Wszędzie damy największego czadu. Ja już się nie mogę doczekać. Ja mogę na jetlagu grać 4 koncerty i w ogóle nie ma to dla mnie różnicy. Ja jestem spragniona tego.
Grupa Varius Manx. Bardzo dziękujemy. Ameryka po polsku. Do usłyszenia, do zobaczenia na koncercie. Cześć.
Hej, hej, hej.
Cześć, dziękujemy.